Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Najpierw będzie dział dla domu, później będzie damska odzież, tak więc zachęcam do oglądania całego przeglądu. I tak jak powiedziałam, zaczynamy od działu dla domu. I tutaj pierwsza nowość, jaką zauważyłam, jest to tego typu roślina. Dość ciężka była ta doniczka. Roślina kosztuje 25 zł. No i jak widzicie, w ten sposób wygląda. Średni rozmiar. Dość ciekawa jest ta osłonka moim zdaniem. To już zostawiam i przejdziemy dalej do kolejnej alejki. I tutaj jeszcze tak wstając zauważyłam, że za 20 zł są w dalszym ciągu do sprzedaży ten zestaw takich czterech luster. I w kolejnej alejce mamy sztuczne kwiaty. I tutaj pierwszy taki kwiat. Z daleka myślałam, że jest to mak, ale to jest coś w rodzaju róży. Nie wiem do końca, co to za odmiana, ale ta roślina, ta róża kosztuje zaledwie 3 zł, tak więc bardzo niska cena. No i jak za tą kwotę uważam, że naprawdę warto. I tutaj kolejna roślina, tym razem w kolorze pomarańczowym, ta już kosztuje 10 zł i też jest mniej więcej podobna do tej wcześniejszej. Też pewnego rodzaju róża z takimi kolcami, dość długa łodyga. To już odkładam i idziemy dalej. I tutaj spójrzcie, jest ta najnowsza kolekcja, ale też pojawiły się takie zestawy. Tutaj akurat zestaw do espresso, a powyżej troszeczkę inny rozmiar tego zestawu. Jeżeli chodzi o taki zestaw do espresso, to tutaj za filiżankę i podstawkę zapłacimy 12 zł. Uważam, że dobra cena. I tutaj poniżej, jeżeli chodzi o te zestawy, to mamy 15 zł. W ten sposób prezentuje się ten zestaw. Tutaj dalsza część tej kolekcji Art Deco. Jak pewnie zauważyliście, to już jest drugi sklep. A w dniu dzisiejszym byłam w dwóch sklepach. Tak więc jest to takie nagranie łączone. I z tego drugiego sklepu, jeżeli chodzi o nowości, zauważyłam taki dyfuzor. On tutaj kosztuje 50 zł. Jest wykonany z tworzywa sztucznego, ze światłem LED. Tutaj informacja, że mamy trzy barwy, jeżeli chodzi o to światło. I był tylko i wyłącznie w kolorze czarnym. I teraz będzie kolejna alejka. Tu mamy poszewki. I spójrzcie, ile nowości. Na samym dole takie motywy jesienne. Tu za dyszkę mamy tego typu bawełnianą poszewkę. Ona ma ten nadruk z jednej strony I tutaj spójrzcie, mamy ten taki samochód, taki, to jest chyba pick-up i on tutaj ma dynię. A jak są poszewki bożonarodzeniowe, to ten pick-up wiezie choinkę. Tak więc motyw tego pick-upa się powtarza. Tutaj kolejna troszeczkę inny motyw, również ona jest wykonana z bawełny i też ten nadruk jest tylko i wyłącznie z tej jednej strony. Bardzo ładnie wyglądają moim zdaniem te poszewki. I tutaj jeszcze coś takiego, tu już mamy grubszy materiał sztuczny, jest to poliester i ta poszewka, ona już jest droższa, bo kosztuje 15 zł, ale ten sam wymiar, czyli te 45 na 45. I tutaj dalej zauważyłam poduszki tego typu, ich też wcześniej nie widziałam, bardzo miłe, przyjemne w dotyku. Poduszka kosztuje 20 zł, wymiar 45 na 45, dwa różne kolory, kolor biały, taki ciemnozielony. I tutaj zaraz Wam pokażę jeszcze taki kocyk z tej strony, którego też wcześniej nie widziałam. O, coś takiego. I tutaj, jeżeli chodzi o ten kocyk, on kosztuje 30 zł, wymiar 150 na 200 cm. Motyw taki kwiatowy. I kolejna poduszka za 25 zł z tej najnowszej kolekcji. Z jednej strony mamy takie kolumny, bardzo miłe, przyjemne w dotyku, a z drugiej strony ona jest taka gładka, jednokolorowa w kolorze białym. I kolejna nowość. I tutaj, jeżeli chodzi o tą kolekcję azjatycką, zauważyłam taki koszyczek na owoce. Oczywiście wykonany jest z metalu, on tutaj się tak porusza, tak buja. I tutaj mamy cenę 35 zł. Tego produktu wcześniej nie widziałam. I powyżej jeszcze mamy coś takiego a la stolnica. Wykonana oczywiście z bambusa i ona kosztuje tutaj 30 zł. Jej nie wyciągałam, bo była dość ciężka. Poza tym to wszystko już tutaj było. I kolejna nowość. Tutaj coś takiego, taki jak duży jakby słoik za 27 zł, kształt dyni i on tutaj ma taki kranik. Kranik mamy wewnątrz. Te dynie były mega wysoko, tak więc ich już tutaj nie ściągałam. I kolejną nowością jest taka butelka szklana za 20 zł. Ona tutaj wewnątrz ma takie siteczko. Tych butelek też wcześniej nie widziałam. Dość grube szkło tutaj mamy, tak więc butelka w miarę ciężka. I następne nowości, jeżeli chodzi o ten dział, są to takie słoiki. Tutaj mam taką etykietę, możemy sobie coś napisać. I tak, największy słoik kosztuje 10 zł, pojemność 1,7 litra. Tutaj te pokrywki są takie nie za specjalnie, szczerze mówiąc. Ciężko się bardzo zakręca te słoiki. Kolejny za 7 zł, 1250 ml.
I tutaj jeszcze patrzyłam na te takie zwykłe, ale to pokazywałam tutaj te z tym jednym uchem. Również ostatnio były w przeglądzie. I jeszcze trzeci rozmiar, najmniejszy. I tutaj mamy 5 zł 850 ml. Także tyle, jeżeli chodzi o słoiki. Z drugiej strony mamy kubeczki. Bardzo dużo jest kubków, ale zauważyłam tylko jedną nowość. Nie jestem do końca pewna tego kubka i tego wzoru, bo tego typu kubki były, ale one były w innym wzorze, jakby w takim fioletowym. Tutaj widzieliście cenę 6 zł. Tak więc nie jestem do końca przekonana, jeżeli chodzi o ten kubek. I następna nowość, jaką znalazłam, są to takie metalowe lampy. Występują w dwóch kolorach, czarnym i białym. Tutaj można ją sobie odpowiednio ułożyć i taka lampa kosztuje 30 zł. Też uważam, że w miarę ok cena, też dość ładnie jest wykonana. No i teraz odzież. I tutaj są te najnowsze takie zestawy, ale z tych zestawów nie widziałam jedynie tych właśnie krótkich spodenek. Za 17 zł podwójna rozmiarówka, rozmiar S, M i L, XL. I jeżeli chodzi o te spodenki, skład to jest prawie pół na pół bawełna z wiskozą. One przypominają te z zeszłego sezonu, tylko wtedy były troszeczkę w innych kolorach. I tutaj jeszcze mamy drugi kolor, taki ciemno-niebieski, również ta sama cena. I tutaj Wam jeszcze pokazuję ten materiał z bliska, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak on wygląda. Jeszcze zauważyłam taką bluzeczkę. Ona kosztuje 30 zł. Nie jestem pewna, czy ja ją kiedyś Wam nie pokazywałam, czy być może to jest coś nowego, ale w pewien sposób ją kojarzę. Wykonana ze 100% wiskozy. No i w ten sposób ona wygląda. Tutaj przez środek idzie takie jakby przeszycie, jakby coś w rodzaju koronki, coś takiego. Też uważam, że dość ciekawa bluzeczka. Kolor w każdym razie bardzo modny. I tu pod spodem taka poliestrowa, lejąca bluzka. Ona kosztuje 20 zł. Tutaj z boku ma takie ściągacze, coś takiego zrobione. I ona była tylko i wyłącznie w tym jednym czarnym kolorze. I teraz idziemy do kolejnych nowości. Bawełniana z takim rękawkiem, ala taka koronka. Ta koronka jest dość gruba, muszę powiedzieć. Zaraz wam tutaj pokażę, ile kosztuje ta bluzka. 25 zł od rozmiaru S do XXL. No i tutaj jeszcze macie zbliżenie na tą koronkę. Bardzo ładnie jest wykonana. I tutaj patrząc, zauważam następną nową bluzkę. I tutaj mamy takie dwa kwiaty. One mega błyszczą. Mamy tutaj cekiny. Bluzka kosztuje 25 zł od rozmiaru S do XL.
I tutaj mamy tą taką sukienkę. Najpierw myślałam, że jest coś nowego, ale potem od razu zobaczyłam, że to już było, to już pokazywałam. Tak więc z tej strony nic nowego nie ma. I tutaj nagle mamy, spójrzcie, taką różową bluzkę koszulową z takim wiązaniem na dole. Wykonana ze 100% wiskozy. Ona kosztuje 30 zł. I tutaj Wam z tyłu pokażę, na dole ona ma taką gumkę. Uważam, że też dość ciekawie wygląda. I teraz druga strona. Tutaj też bardzo dużo różnego rodzaju bluzek. Jak już zobaczyłam, że te nowe bluzki wiszą tak po prostu, tak więc stwierdziłam, że będę mniej więcej praktycznie każdy wieszak tutaj dotykała i sprawdzała, bo być może też coś nowego jest tutaj ukrytego. I to jest ta sama bluzka koszulowa, którą Wam wcześniej pokazywałam w tym różowym kolorze. I tutaj mamy następną nowość, taką białą bawełnianą bluzeczkę z takimi ozdobnymi rękawkami. Tutaj ma takie wypustki, nie wiem do końca jak to nazwać, ale widzicie coś takiego wystającego. Zaraz Wam pokażę cenę za tą bluzkę. 25 zł od S do XXL. Ją można zarówno nosić tak normalnie, zwyczajnie, jak i jako taką bluzkę hiszpankę. I tutaj jeszcze mam takie zwykłe koszulowa, czy koszulowa, taka zwykła za 20 zł. Bawełniana też ma takie wiązania, takie ściągacze z boku, nie wiązanie, tylko takie ściągacze, coś takiego. Ją włożę i zaraz Wam tutaj pokażę kolejną koszulę. Kosztuje 45 zł. Tutaj wyciągam rozmiar 36. Jedna kieszeń z przodu, tył jest dłuższy, długie rękawy. No i tu macie tył, krój też taki luźniejszy. Pamiętajcie, to jest rozmiar 36, a wcale na taki rozmiar nie wygląda ta koszula, tylko on na wiele większy. I zaraz wam tutaj pokażę skład, bo skład jest dobry. I mamy 80% wiskozy, 15% lnu i 5% bawełny. Tak więc, tak jak powiedziałam, bardzo dobry skład. Materiał też całkiem przyjemny, dość gruby. Tą koszulę już odwieszę. Nie wiem, czy jeszcze będą w innym kolorze, czy być może tylko i wyłącznie w tym kolorze niebieskim są. I tutaj mamy sukienki, ale to wszystko już było. Te bluzki również. I tutaj z boku zauważam takie zwykłe, krótkie spodenki za 12 zł, bawełniane od rozmiaru S do XXL, również taki kolor jakby ciemno-niebieski. Odwieszę te spodenki i przejdziemy dalej do kolejnej alejki, bo jeżeli chodzi o nowości, to jeszcze nie koniec. Zaraz Wam jeszcze tutaj pokażę co nieco.
Tu mamy jakieś takie zwykłe koszulki na ramionczka za 9 zł. Widzicie, kilka kolorów do wyboru. I tutaj mamy buty. Z lewej męskie, tutaj z prawej strony zaczynają się damskie. Zobaczymy, mam takie panterkowe kapcioszki. To jest taka podwójna rozmiarówka. I one kosztują 10 zł. I tutaj następna nowość. Są to takie krótkie spodenki wykonane z wiskozy i z lnu. One w rzeczywistości są w kolorze takim jasno jakby zielonym. Tutaj wydają Wam się białe, ale bardzo ciężko tutaj było mi uchwycić tą taką jakby półświatę zielonkawą, no ale mniej więcej wyglądają zupełnie inaczej niż Wy tutaj je widzicie. Tak więc to tyle. Dziękuję i pa pa!